Panie Robercie, w przyszły weekend bardzo ciekawe wydarzenie tutaj w CORT, w Centrum Obsługi Ruchu Turystycznego, giełda minerałów.
Tak, mamy bardzo, bardzo ciekawe wydarzenie. Będzie to druga ogólnopolska giełda minerałów i biżuterii z kamieni szlachetnych. W zeszłym roku zrobiliśmy próbną pierwszą edycję. Ona spotkała się z bardzo dużym zainteresowaniem, zarówno ze strony wystawców, jak i odwiedzających. Dlatego postanowiliśmy to wydarzenie powtórzyć, przy czym w tym roku będzie to w formie dwudniowej. Giełda będzie trwała 2 dni. Będzie to najbliższa sobota 31 lipca i 1 sierpnia niedziela. W sobotę będzie to od 9 do 19, w niedzielę od 9 do 17. Co bardzo ważne, podczas trwania giełdy będzie można nie tylko kupić minerały czy biżuterię, ale my stawiamy na edukację, więc będzie można się bardzo dużo dowiedzieć na temat minerałów, na temat ich występowania, wydobywania. Chociażby w naszej okolicy bardzo dużo ich występuje i te wszystkie informacje będziemy się starali naszym gościom przekazać. To jest jedna rzecz. Dodatkowo będzie też pokaz cięcia agatów, cięcia i szlifowania. Myślę, że to jest dosyć ciekawe, bo mało kto miał okazję zobaczyć, jak to wygląda. I dla naszych gości przygotowaliśmy jeszcze jedną ciekawą rzecz, tu już nie związaną bezpośrednio z minerałami, ale związaną z górami sowimi, w których się znajdujemy, szczególnie z ich nazwą. Mianowicie w niedzielę 1 sierpnia będzie pokaz sów. Zaprosiliśmy skrzydlatą ferajnę i będzie można, nasi goście, nasi turyści, którzy nas odwiedzą, będą mogli z bliska zobaczyć sowy, będą mogli ich nawet dotknąć, będą mogli uzyskać wiele informacji na temat tych niezwykłych ptaków. Myślę, że to jest ciekawe, ponieważ no mało kto z nas miał taką okazję, żeby z bliska zobaczyć te piękne ptaki. Dużo częściej można je usłyszeć niż zobaczyć, a u nas będzie można je zobaczyć z bardzo bliska, także serdecznie zapraszamy.
Dolny Śląsk to Eldorado dla zbieraczy minerałów. Chcemy wszystkich zachęcić do tego nowego hobby i podczas giełdy minerałów będzie można podziwiać minerały Dolnego Śląska i tutaj na przykład ametysty z Karkonoszy, wollastonit z Karkonoszy, chryzopraz, czyli dolnośląskie zielone złoto, minerał, którego złoże już zostało wyczerpane, a niektórzy wystawcy jeszcze go posiadają, więc też będzie można go podziwiać. No i oczywiście agaty z krainy wygasłych wulkanów też będą dominować na stoisku. Ale nie zabraknie również minerałów ze świata i tutaj piryty z Hiszpanii, ametysty z Brazylii, czy też piękne agaty z Maroka.
Dla pań przygotowaliśmy oczywiście piękną biżuterię, ręcznie robioną i tutaj połączenie minerałów z miedzią, z lnem, konopie, wszystko to są materiały naturalne. Po prostu ile głów, tyle pomysłów na to, żeby powstała piękna biżuteria. Ponadto podczas całej imprezy będzie możliwość przecięcia agatu, tak zwanej buły agatowej. Są to minerały właśnie z okolic Złotoryi, czyli na miejscu będzie można przeciąć taki minerał, żeby zobaczyć, odkryć, co on ma w środku. Zapraszamy również całe rodziny, ponieważ przygotowaliśmy warsztaty geozabawy, podczas których będzie można wydobywać skamieniałości, będzie można ozdobić szkatułkę właśnie drobnymi minerałami, czy też będzie można na miejscu zrobić sobie wisior z bursztynu i starą metodą wywiercić dziurkę. Także zapraszamy gorąco. Będzie można również porozmawiać z wystawcami, jak poszukiwać minerałów, gdzie poszukiwać, jak się przygotować do takich wypraw, ponieważ jest to zdrowe hobby, więc można zasięgnąć języka o przygodach, co się dzieje podczas poszukiwania minerałów. Chcemy zaszczepić po prostu takiego bakcyla wśród mieszkańców Dolnego Śląska, wśród mieszkańców gminy Walim, wśród mieszkańców Gór Sowich, gdyż jest to teren bogaty po prostu w minerały i czasami warto schylić się po prostu podczas spaceru, żeby coś znaleźć. Na stoiskach również oczywiście będą dostępne ślady z przeszłości, czyli skamieniałości, czyli ślady zachowanych zwierząt, które żyły bardzo, bardzo dawno temu. I tutaj na pewno Państwo będziecie mogli podziwiać amonity lub grupę amonitów, czy też belemnity, różne skamieniałości, które występowały dawno temu w Polsce. Zresztą tutaj na Dolnym Śląsku, w okolicach Wałbrzycha też można znaleźć skamieniałości, ponieważ bardzo dawno temu kiedyś były tutaj morza, kontynenty się przesunęły, morza się przesunęły i teraz my ludzie odnajdujemy po prostu ślady po zwierzątkach, po skamieniałościach. Także to wszystko też podczas imprezy. Ciekawa, edukacyjna impreza. Zapraszamy wszystkich, którzy chcą niebanalnie spędzić czas z przyrodą, poznać skarby ziemi właśnie w sobotę i w niedzielę tutaj przy budynku CORT Akwarium w Zagórzu Śląskim.